Yo, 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 siema, cześć. To ja, Mr.Pączek. W dzisiejszym filmie chciałbym wam przedstawić się i moje gospodarstwo, bo chcę zacząć naprawdę nagrywać. Postaram się robić odcinki 2 razy w tygodniu. <clears throat> Mam nadzieję, że mnie dobrze przyjmiecie. Pokażę, jakie mam jakby maszyny na gospodarstwie i będę robił coś w stylu filmika Herosa, bo nim się właśnie zainspirowałem i chciałam was serdecznie zaprosić do oglądania i życzę wam smacznego, jeżeli coś jecie lub pijecie. No to tak, pierwszy rzut oka rzuca się ta przyczepa. To jest autosanka bodajże D44, tak jak widać tutaj w prawym dolnym rogu. Mam w planach kupić inną przyczepę, taką większą, też autosankę, ale no zresztą pokażę wam w sklepie może. Dzisiaj gram na klawiaturze i myszce, ale w następnych odcinkach postaram się ogarnąć pada i będę po prostu sobie w sklepie na padzie grał, a znaczy w sklepie na myszce grał, a kierował na padzie. Właśnie tą Rudolfa takiego. Ale zastanawiam się jeszcze nad zainstalowaniem modów z LS Portal, na przykład na jakieś pronarki, coś tego typu. Dokładnie na tych oponach i z tym okryciem. Taka mi się bardzo podoba. Według mnie jest odpowiednia na moje potrzeby gospodarstwa. Zaraz wam je pokażę. To tak, no tutaj mamy brzydko ustawioną talerzówkę, bo się spieszyłem. Talerzówka 5-metrówka, czy tam 6, to nie pamiętam. Tutaj tak, mamy Lemkena kultywator. I on ma 5 metrów. Jak widać, służył mi już trochę. To jest Smaragd 9 łamane na 500 tysięcy. Dobra, następne. Tak szybko opowiem. To jest po prostu główny ciągnik Fendt Favorit 824 Turbo Shifcie. No, bardzo go lubię. Tutaj BMK moja, że tak powiem, wyjazdowa. To lecimy sobie dalej. Tutaj ten Deutz-Fahr to jest kombajn początkowy w Farmingu 22, ale powiedziałem, że przyda mi się na gospodarstwie, bo w sumie to jest taki dosyć polski, a ja staram się polską gospodarkę prowadzić. Tutaj mamy golfika właśnie do przyczepki. Tak, tutaj mamy siewniczek 6-metrowy, tutaj header do Deutz-Fahra. Będę chciał wybudować halę, ale pierw postaram się o, że tak powiem, dofinansowanie. I właśnie, mam do Was pytanie.
Co tutaj posadzimy? Pomidory, sałaty i truskawki. Zastanawiam się nad pomidorami, bo one mają najmniejsze wymagania, a najwięcej dają. To możecie podesłać w komentarzach. Do domu nie muszę przedstawiać, bo jest brzydki i też postaram się o jakieś nowe wbudowanie, tylko pierw musimy dofinansowanie dostać. Tak, tutaj czapeczek C330 MK i tutaj jest 360 po remoncie. Do 60, czy tam do ciapka mam tutaj brony, z których już mało korzystam. Przyczepa na belki lub na nawozy. No i tur dwójka, właśnie tutaj z mechanizmem i do niego mam widły, ale postaram się kupić łyżkę. To jest moje pierwsze pole z rzepakiem. Wsiądę do golfika i pojadę wam pokazać pole kukurydzy, które będę właśnie na odcinku następnym, który wleci. Jeszcze nie wiem kiedy, ale postaram się dosyć szybko do opublikowania tego filmiku. I chciałem też, żebyście, jak naprawdę nie chcecie oglądać filmików moich, nie podoba wam się to, że nie mam jeszcze mutacji głosu, no to nie musicie oglądać, ale też jak już chcecie oglądać, to chociaż nie hejtujcie, bo hejt to jest takie coś, że to człowieka wygniata go jakoś tam psychicznie. Dużo hejterów sobie nie zdaje z tego sprawy. Właśnie, i jeszcze mam do was pytanie jedno, zaraz wejdziemy tutaj na pole i mam trzy pola bardzo blisko siebie i nie wiem, jaką podjąć decyzję i w sensie decyzję, czy jakby złączyć te wszystkie pola, czy zostawić jedno złączone. Tutaj właśnie mam trójeczkę, znaczy czwóreczkę, trójeczkę i dwójeczkę. Tutaj mam posiane pszenicę, jedną posianą. Tutaj jeszcze nie ma siewu, ale to będzie dopiero w marcu. Na razie mamy październik, dobra, wejdziemy do golfika. Bardzo ładnie jest podświetlony. Ogólnie bardzo fajny ten Passat B4. Jakby ktoś się pytał, to pobrałem go z LS Portal. Jak wejdziecie w zakładkę samochody, to on wam będzie chyba szósty się wyświetlał. Tutaj mamy pole kukurydzy. O właśnie, dobrze, że przypomniało mi się. Właśnie teraz zamówimy sobie headera do kukurydzy. 3-4 metra.
To będzie zdecydowanie wystarczy. Chociaż w sumie taki by był lepszy. No ale my nie stać na to, trudno. Ten kupimy. Dobra. A nie, to jest B3 Passat, to przepraszam wszystkich, których oszukałem. A może w tym odcinku pojedziemy właśnie po ten header i przyjedziemy trochę pokosić tą kukurydzę. I właśnie jak wystawimy też do 2000 dofinansowania, to mam w planach wybudować właśnie szopę, kurnik oraz chcę zmienić ciapka na 912 Ursusa. Pojedziemy z przyczepnym raczej ciapkiem, bo nie ma sensu chyba ciągnąć Fendta, chociaż mogę pojechać Fendtem w sumie tylko dlatego, że po prostu on ładnie brzmi i no wiem, że są miłośnicy dźwięków traktorów. Mogę pojechać tym. Jedziemy do parkingu. Zostawię to zakupa. Bierzemy kombajn. Ja ogólnie lubię bardzo opór. Dlatego mam koguty. A to sobie od razu szczepię, aż jak tu jestem, to sobie szczepię od razu Fendta z tą małą przyczepką biedną. Bo w jednym odcinku nie zmieszczę talerzowania po kukurydzy i koszenia jej, a dzisiaj może skosiłem pół pola, może całe. Właśnie jeszcze proponujcie w komentarzach na przykład pomysły na odcinki, czy wolicie coś w stylu, że na przykład też kupuję używane maszyny, Bo to właśnie pomyślałem ostatnio, że fajnie by było zrobić taką serię, gdzie tak nie kupuję tylko nowych maszyn, ale także używane. Spytaliście, dlaczego ciągnik jest taki czysty, a na zdjęcie tamten kultywator brudny. A to już tłumaczę dlaczego. Po prostu umyłem go, mam myjkę, nie pokazywałem. Dlatego dla tych, co gryzie ich to właśnie jest moja odpowiedź. Teraz pojadę po header i pojedziemy trochę pokosić kukurydzy. I trochę wam opowiem o jakby kim ja jestem. Chcecie, to wpadnijcie na mojego TikToka GR.POMORZAN. Zresztą napiszę wam, czy tam wstrzyknę link do mojego TikToka i będziecie mogli wejść na niego. Tam będę zapowiadał, kiedy pojawią się filmy, może jaki pomysł. I właśnie tutaj jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że mam pod sklepem jeszcze jedną przyczepę, ale to jest taka zbożowa, to jest. Bardzo nie lubię grać na komórce. Tutaj za głośno nie wiem, nie wiem, się wymyśliłem, ale już ogarnąłem. Teraz trzeba to będzie jakoś nierealistycznie wypchać. Chociaż ja lubię realizm. Wiem, dla wszystkich, którzy nagrywają farminga, to się wydawać dziwne, że ja przestaję mówić, ale naprawdę to jest mój pierwszy odcinek, właśnie, gdzie rozmawiam i to jest dla mnie tak stresujące, że właśnie to musimy nierealistycznie zagrać, bo po prostu nie można gadać. Bez sensu. Bardzo mi się miło zrobi, jak dacie lajka i subika. Czekajcie. No. Nie. Dobra, już wszystko mam. Bo tak jak mówiłem, gram realistycznie i mam moda <clears throat> na przyczepy ręczne. Właśnie tylko powiedzieć, że jest taki W sumie to odcinek już trwa dosyć długo i jak dojadę na pole, przejadę jeden pasek, żeby pokazać wam, jak idzie ta maszynka i wtedy właśnie skończy się filmik. Skończę filmik i no, mówię, wpadnijcie na mojego TikToka, ja wam napiszę nazwę albo przypnę link i no mówię, miło jakbyście zostawili serduszko czy tam lajka. W sumie już filmik trwa prawie 10 minut, to tutaj zalecę na pobocze i zakończymy filmik tym pięknym widokiem. Chciałem wam podziękować za oglądanie i życzę miłego dnia.